Styczeń, luty, marzec? Marzec? Tak. Jest kilka spraw do załatwienia w ogrodzie. Pracę możemy rozpocząć od ścinania traw. Bezpiecznie możemy już ścinać większość gatunków. Zostawiłabym tylko turzyce zimozielone, ostnice czy trawy pampasowe. Możemy również przycinać nadziemne części bylin i zacząć czyścić rabaty. Przycinamy krzewy takie jak hortensje, budleje, borówkę amerykańską oraz drzewka owocowe. Wysiewamy warzywa na rozsady. U mnie to będą pomidory, ale możesz jeszcze wysiać papryki i bakłażany. W marcu można wysiewać jarmuż i sałaty oraz warzywa kapustne. Nie zapominajmy też o kwiatach jednorocznych. Pamiętamy o regularnym podlewaniu lasagne cebulowych, bo w słoneczne dni ziemia w donicach przesycha dość szybko. Jeśli pogoda na to pozwoli, to być może w marcu wykonamy pierwsze prace na trawniku, takie jak koszenie, aeracja, wertykulacja, dosiewki, nawożenie, ale o tym więcej w kolejnej rolce. A jak rozmarznie ziemia, to możemy się w końcu wziąć za sadzenie i przesadzanie. Dajcie znać w komentarzach, jak postępują Wasze prace ogrodowe w marcu, jaka jest Wasza ulubiona praca, a jakiej nie lubicie.